A miejsce drugie dzisiaj na tej scenie zdobywa według punktacji SMS-owej i punktacji jurorskiej Jan Ciepluch. Również gratulujemy i witamy w ćwierćfinale Janka, Jan Ciepluch wspólnie z panią Haliną, z Oskarem i z zespołem powalczą 14 listopada w Centrum Kongresowym Targów Kielce na pierwszym z ćwierćfinałów właśnie, który być może da przepustkę dalej. O półfinał nie będzie musiała martwić się osoba, która zwyciężyła, bo ona automatycznie dostaje awans do półfinału, czyli ten ćwierćfinał ją jakby nie interesuje. To jest też taka promesa dla tej osoby, która w powiatowych finałach zwycięża. Nagroda finansowa w wysokości 1000 zł fundowana właśnie przez burmistrza Pińczowa dla Telentu Pińczowskiego i później spotkanie 29 listopada już w finale, czyli bardzo blisko do tego wielkiego finału, który będzie miał miejsce 19 grudnia też w Centrum Kongresowym Targów Kielce. A dzisiaj sumą punktów jurorskich i SMS-owych zwycięża z dużą przewagą, powiem, drodzy Państwo, Magdalena Paradziej.